Co potrzebuje dama na temat miłości? Miłość. Miłość nie polega tylko i wyłącznie na seksie czy na całowaniu. Człowiek, który jest zainteresowany daną osobą, to musi okazać miłość swoim sercem. Jeżeli on będzie serdeczny, miły, przyjemny i nie będziesz mu się sprzeciwiać w pewnych jego sprawach, które on będzie chciał, a ty będziesz mówić nie, no to on zawsze będzie się starał, żeby to odrzucić takie coś, nie? Taką kobietę, no bo pójdzie do drugiej, która pozwoli mu na więcej, nie? Ale to musi być też w pewnym zakresie ograniczenie, nie? No bo nie można pozwolić od razu na wszystko, tylko zgodnie z procedurą tą miłosną, nie? Czyli powinnaś wyczuć człowieka, że naprawdę on siebie lubi, on siebie kocha, on siebie szanuje i przede wszystkim musisz mu zawierzyć, że on ci nie okłamuje i być prawdomównym. Tak za, za, zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony. No tak, no to taka jest rzeczywistość w prawach miłości, nie? Że jedno drugiemu powinno zaufać. Jeżeli jedno drugiemu ufa, to wtedy nie ma problemu. A widzisz, jeżeli tak na przykład idziesz tam z chłopakiem, czy tego, no jeżeli on ci chce przytulić, pozwól mu się przytulić, pozwól mu się przycisnąć, yy, tylko nie aż wiesz, bo jeżeli jest ktoś nachalny, no to to wiadomo, że tylko chce tam kobietę czy wykorzystać, czy tego, a jeżeli on to robi, wiesz, delikatnie, subtelnie, no to to jak najbardziej, to jest wskazane, no bo na tym polega miłość też, nie? No, na tym jest taka jest rzeczywistość życia. No od czego jest życie? No po, po to jest życie, żeby się kochać. No i to, na to, to wszystko na ten temat, tak w skrócie, nie?
A jak rozpoznać porządnego faceta?
No tu jest właśnie pytanie trudne, bo porządny może być, że poznasz go, że będzie tam obiecywał złote góry, złote wierzby, a w sumie będą zgnite jabłka, jak to się mówi, nie? Od razu to jest niemożliwością. To trzeba na to czasu. Ale co najmniej już tak po miesiącu to rozpracujesz psychologicznie, po prostu trzeba podchodzić do niektórych tematów, do, do danej osoby, żeby po prostu to od niego w jakiś sposób wyciągnąć. Zgadza się?
Tak.
Złączeni, tylko noc cicha, co nas otacza, tylko ta cisza, co nas osacza, mogą przynieść nam odpowiedź, naprawdę szczerą, ta jak spowiedź. Biorę na ręce twe kruche ciało, tulę do siebie ciągle go mało, wargami szukam twoich warg i słucham twoich miłosnych skarg. Widzę, jak błyszczą w ciemności twe oczy, dzika namiętność ciała nam toczy, ma głowa ginie w twoich ramionach i w tych ramionach ja chyba skonam. Ciągle nam mało pieszczot dotyku, usta składają ci się do krzyku, czuję, jak pręży się twoje ciało, powiedz, ma miła, jak to się stało. Może nas grzeje żar naszych serc, dusza chce słuchać miłosnych skerc, gdy leżę cicho przy twoim boku, to łza się kręci w moim oku. Bo chwile szczęścia szybko mijają, ból i tęsknota przy nich zostają. Tych, co kochamy, jest przy nas brak, a w sercu mamy goryczy smak. Femme fatale, może ty jesteś jak warkocz komety, co mknie po ciemnym nieboskłonie. Bo któż zrozumie serce kobiety, która chce wszystko, zanim spłonie? Może ty jesteś królowa węży, twa mała głowa w koronie włosów, podwójny język miłości jad sączy i słucha ostatnich swych ofiar głosów. Może ty jesteś ta czarna wdowa, co swych kochanków pożera po akcie, kto cię przytuli, kto cię dotknie, ginie w miłosnych szaleństw trakcie. Życie się toczy jak w pszczelim ulu, jest tam królowa, są i trutnie. Truteń się kocha, a potem ginie, ale królową czas kiedyś dotknie. Jesteś kobietą dziwną, fatalną, kogo twój ostry wzrok przewierci. Gdy cię pokocha czule namiętnie, ty mu przesyłasz pocałunek śmierci. Ale fortuna kołem się toczy i ty nie będziesz pominięta, bo właśnie kiedyś rządzeniem losu tym pocałunkiem zostaniesz dotknięta i będziesz leżeć pod warstwą ziemi i słychać będzie twój szloch niewieści. Och, jaka jestem samotna, słaba, niech mnie choć teraz robak popieści.
No bo się rozstałam z chłopakiem i spotykam samych jakichś idiotów.
To będzie, będzie drugi, trzeci. Nie ma sensu się poddawać.
Póki co musi zais- zaiskrzyć. A reszta się powinno już polecieć samo.
A potem, żeby... A potem, żeby to utrzymać.
No, to jest wysiłek o, obo, dwojga ludzi. Jedna strona nic nie zrobi. No to wychodzi w praniu, no trudno, trudno coś powiedzieć. Przede wszystkim zaufanie.
Czy ma pan jakąś radę dla takich osób w moim wieku?
Nie mam. No po prostu nie mam. No nie, da, no nie ma schematu na to. I przepisu. Nie mam takich, bo na sucho przejechałem to swoje życie. Bez żadnych z tych, bez żadnych wzlotów. Nie będę tutaj instruktorem.
No nie wierzę, że pan nie miał miłości.
No poważnie, no. Trzeba szukać, no i a się trafi. W bardzo nieoczekiwanych miejscach można kogoś poznać.
No ale co pan myśli o miłości w ogóle?
To dobra rzecz. Tylko trzeba trafić. No i w tym wieku raczej, raczej już na nic nie liczę. Chociaż wszystko się może zdarzyć. No jestem dobrej myśli, no może.
Proszę pani, jeżeli chodzi o małżeństwo, o długość związku małżeńskiego, to po prostu wytrwałość. Wytrwałość, wzajemne zrozumienie, dużo rozmawiać ze sobą, dogadywać się, no i kompromisy, ustępstwa jeden drugiemu, bo to nie da się tak bez przerwy na ostrzu noża wszystkiego stawiać. Po prostu trzeba dogadywać się, o tak. Bo zawsze w każdym małżeństwie nie wierzę w to, że przez ileś tam lat, jeżeli ktoś jest tam małżeństwem, że nie ma nigdy jakichś tam cichych dni, że tak powiem. To wszędzie jest. No ale przede wszystkim należy się dogadywać, dogadywać i jeszcze raz dogadywać. A miłość nie ucieknie wtedy, bo najgorsze jest to, jak ludzie zaczynają tak między sobą bez powodu, a to niedobrze zrobiłeś, tamto niedobrze zrobiłeś, czy zrobiłaś i tak dalej, albo zupę przesoliłaś, nie? To, to są absurdy, żeby o takie rzeczy tam drobne detale jakieś tam mieć do siebie żale o coś. Uważam, że to jest bezsensowne. Najlepszym lekarstwem na miłość to jest właśnie wzajemne dogadywanie się i, no i szacunek dla siebie duży. Młodzi dzisiaj troszeczkę inaczej do tego wszystkiego podchodzą, bo młodzi jak gdyby mają takie roszczeniowo raczej podchodzą do tego. Jak ktoś tam nie pracuje, czy za mało zarabia, to już jest niedobrze, a z czego to utrzymamy, a trzeba mieszkanie, a to, a tamto. A myśmy się dorabiali tego, co mamy latami. Myśmy, ja przepracowałem czterdzieści sześć lat prawie, żona czterdzieści dwa lata. I też systematycznie, powoli, bo to się nie da tak od razu wszystkiego osiągnąć, bo nie jest sztuką brać kredyty yy, i kupować coś tam, co jest w tej chwili nawet najmniej potrzebne, a później na, na, te, na bazie tego też dochodzi do rozwodów, bo się nie spłaca kredytów, ktoś tam wziął, ktoś tam nie chce płacić, ktoś tam... I to są też takie sytuacje, które nie utrudniają, nie ułatwiają małżeństwa. Proszę pani, wydaje mnie się, że największym błędem młodych ludzi to jest chęć szybkiego jak gdyby zdobycia wszystkiego, a to się nie da. To się nie da. Jest to uczucie wspaniałe, nie? <laughs> Bo co ja mogę więcej powiedzieć? Ja czterdzieści pięć, sześć lat właściwie, bo czterdzieści pięć lat jesteśmy po ślubie, czterdzieści sześć lat się znamy i nie wyobrażam sobie innej kobiety w moim życiu. Nieraz tak dla jaj tam człowiek się uśmiechnie, czy nawet porozmawia i tak dalej, ale to nie o to chodzi, żeby tam od razu mieć nie wiadomo jakie myśli, żeby po prostu, no jest to coś cudownego. Jestem z jedną kobietą przez tyle lat i to mi wystarcza w zupełności. Także nie muszę szukać wrażeń na lewo ani na prawo.
Proszę pani, miłość. Miłość to się zaczyna od dzieciństwa. E, miłości to się uczy już w domu rodzinnym. Rodzice uczą miłości. E, także samo wychowanie, no a później to wiadomo, e, w ciągu, no, trzeba mieć od początku e, zaufanie e, jednej osoby do drugiej. To cementuje wtedy miłość, i związek. No ja już jestem w związku pięćdziesiąt lat. Na pe- były takie pewne, e, pewne, prawda, zakłócenia pewne w naszej, w naszym małżeństwie, ale zawsze jakoś spo-, e, dogadywaliśmy się. E, I to trwa. Może ja to jestem trochę nawet i zazdrosny, ale to wynika również z dzieciństwa, że nie wszystkiego, nie wszystko mogłem mieć to, co, co było, ale tak to cały czas no, starałem się słuchać żony. No i tutaj jest, jak już wspomniałem, i później podejmowanie wspólnych decyzji i te decyzje powinny być na, na pełnym zaufaniu jednego do drugiego. To nie mogło być zmyślone i y, coś się zaprogramuje, to trzeba realizować, bo wiadomo, że człowiek to ciało i dusza, psychika. No i różnego rodzaju są miłości, proszę pani, są takie również przypadki, że jedno nie czuje bądź zawiedzie się na kimś, to tylko udaje, że nie ma tej miłości. Ta miłość jest, ona nie wygasła. Powinno się mieć odwagę i powiedzieć dokładnie wszystko, co czuje, czego, czego oczekuje od tego swego partnera w dalszym swoim życiu. No młodzi to są, to są inni, inni w szkołach na przykład to mało się mówi o tym, o tej konkretnej takiej miłości prawdziwej. Nauczyciel nie ma czasu, żeby porozmawiać z uczniem, czy psycholog tak samo, nie ma czasu. Także w tym zakresie o takiej prawdziwej miłości to mało się mówi, nie mówiąc i, i młodzież to sprowadza wszystko miłość tylko do seksu, a, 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 innych, a inne uczucia się nie rozwijają.
To miłość to jest słowo, to jest, to jest, to jest takie pojęcie, które obecnie jest bardzo nadużywane i generalnie posiada płeć i mieszka, nie mieszka w sercu, nazwijmy to. Albo mieszka w głowie, albo mieszka w portfelu, albo mieszka w narządach płciowych i ludzie się nie zastanawiają. Wmówiono nam, że, że to może być miłość. To nie jest żadna miłość. Miłość według mnie jest to bardzo ważna rzecz, tak ważna jak, jak sam Bóg. Miłość może dotyczyć, prawdziwa miłość. Prawdziwa miłość mieszka w sercu. I ona może dotyczyć takich rzeczy jak miłość do wszystkich ludzi, do wszystkich stworzeń, do Matki Ziemi i na odwrót. Bo zobacz, jak ziemia kocha, kocha nas ludzi. Co my z nią wyrabiamy, co my jej robimy, jak my ją niszczymy. Nasze ciała są zbudowane z ziemi. One powstały z ziemi i do ziemi wrócą. To jest ziemia.
Tato, tato, ale jak...
To jest po, moje pojęcie, chciałaś usłyszeć, pojęcie miłości. To jest, to jest miłość do ziemi, miłość do, do wszystkich stworzeń. To jest pojęcie miłości. To, to, co powszechnie uważa się za miłość, to jest fascynacja. Ja też myślałem, że ja, bardzo długo myślałem, że ja kochałem twoją matkę, że ja ją kochałem. Ale teraz nie mogę już tego powiedzieć. Ja byłem zafascynowany. To była fascynacja, bo każde miłość, za słowem miłość musi się kryć jakiś ładunek e, służby, poświęcenia, jakiegoś oddania. Dla mnie słowo miłość leży obok słowa Stwórca, obok słowa Bóg. Nadużywana, wszyscy śpiewają, kocham, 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 love, I love you, śmowiu, srowiu. Nieprawda, bo nikt nie, się nad tym nie zastanawia, co to tak naprawdę znaczy. Co to może znaczyć tak naprawdę?
To jest moje obecne pojęcie miłości. Jest nadużywane, śpiewane, mówione, ale to nie jest o miłości, to jest o fascynacji, to jest jakieś pragnienie, ale nie... Miłość jest jak łaska, spływa na człowieka. Globalnie jest co innego, ale jeżeli indywidualnie traktujemy taką miłość dwojga ludzi, jest to bardzo, bardzo rzadkie. To się rodzi z wzajemnego szacunku do siebie, wzajemnego oddania i chęci poświęcenia, e, takiego bycia użytecznym dla tego drugiego człowieka. A przeważnie w związku jest rywalizacja, chęć dominowania, chęć decydowania. Nie, nie ma czegoś takiego, a co byś chciała, a co byś chciał? Jak mógłbym cię zadowolić?
No a ty tak potrafisz?
Ja się tego uczę, ja tego nie potrafiłem. Uczę się tego. Może późno, ale się uczę. Jest jeden aspekt tego, że żeby kogoś pokochać, trzeba najpierw pokochać siebie. Mało jest ludzi, którzy kochają siebie i jeszcze później przez siebie pokochać Stwórcę i pokochać drugiego człowieka.
Czyli dopóki ja nie pokocham siebie, to w ogóle nie powinnam szukać chłopaka sobie?
To o pojęciu... Nie. To, to nie chodzi o to. Powinno się w sobie obudzić poczucie miłości do siebie po to, żeby można było tą miłość dawać drugiemu człowiekowi. Co możesz dać drugiemu człowiekowi, jak nie umiesz sama sobie tego dać? Seks to jest co innego. Że pragnienie seksu, każdy już mówi, o, kocham ciebie, a po seksie już, już nie kocham, bo już, bo już nie ma pragnienia, tak? To, to, jest, to nie jest żadna miłość. Ty, ty, ty chcesz ode mnie recepty, ty chcesz ode mnie... E, miłości trzeba pragnąć, czekać. I ona przychodzi jak łaska, spływa. Ja ci recepty na miłość nikt nikomu nie da. Miłości trzeba pragnąć, oczekiwać i ona sama przychodzi. Każda miłość jest inna. Tak jak samo jak każdy człowiek jest inny. Ty pragniesz e, mieć partnera życiowego i chciałabyś go kochać, żeby on cię kochał. To tylko możesz tego oczekiwać, wysyłać, modlić się o nią.